Siemano, z tej strony Szczena. Dziś pokażę Wam, jak zrobić automatyczną farmę drzew, którą widzieliście w naszym odcinku let's playowym. Gram na singlu. Dziwnie mi się świat wygenerował, ale cóż. W pierwszej kolejności przygotowujemy sobie miejsce, w którym chcemy mieć posadzone drzewka. Ja sobie przygotuję, że przygotowałem sobie taką małą bramówkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Musi być 5 odstępów pomiędzy drzewami. Tu również po 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie będę tutaj Wam na dużej powierzchni tego pokazywał, na tylu drzewkach wystarczy. Teraz robimy tak. Jak mamy to przygotowane, to mogę zlikwidować, bo to nie będzie potrzebne. Bo to niestety przygotowałem. Zakonnik mi tam pisze, pewnie się niecierpliwi już. Bierzemy sobie Template Driving Table. Przepraszam, jeżeli źle czytam, ale nie chcę mi się tego... Chcę to na szybko nagrać. Tak, dwa będę potrzebował. I będę jeszcze również potrzebował pochodnie niebieskie. Landmarki, jeśli się nie mylę. Tak, tu są. Zaznaczamy sobie teren, w którym ma nam wziąć i wygenerować naszą strukturę, że zaraz pokażę wam, o co chodzi. To, co tutaj jest, te 6 klocków, one muszą być stwarzane za każdym razem po ścięciu drewna. Czyli potrzebujemy wziąć to w jakiś sposób zapisać. Teraz tu 4 i tu też 4, żeby było. Tu będzie 4. Opa. Dobra jest. Tu 4, raz, 2, 3, 4. Tak, dobra jest. Chyba jest. Nie chcę mi się teraz dokładnie sprawdzać. I tu również tak robimy. Dobra. Zaznaczamy, żeby tam się złączyło. A jeszcze musimy z drugiej strony to postawić. Trzy takie diody wystarczą. Trzy te landmarki. Połączy nam się, wyrobi się taka obramówka. Teraz składziemy naszego Temple Driving Table w jeden róg. Landmarki nam znikną, pojawi się taka obramówka i wkładamy blank temple. I nam się będzie przetwarzać. Zapiszę w ten sposób strukturę tych oto klocków, które mają być zapisane. Tylko na tej wysokości.
Czyli tylko w obrębie tej obramówki. Jedno nam się zapisało, będziemy potrzebowali również drugie. Takie samo. I zaraz wam pokażę, w jaki sposób to zrobić. Dobra, jest. To już możemy zburzyć. I teraz bierzemy bulidiera. To już nam nie będzie potrzebne. Bulidiera kładziemy w tym miejscu, w którym mieliśmy ten template driving table. Kładziemy. I proszę bardzo. Teraz pokażę wam, że to zburzę. Teraz jeżeli bym położył tego bulidiera byle gdzie, wkładam ten schemat, to nam się wytworzy takie coś, jak zapisaliśmy, co jest zapisane w tym schemacie, co było zapisywane dzięki tem template driving table. I teraz patrzcie to. Włożę, dobra, te silniki wezmę. Kilka wiaderek by się przydało. Wody też by się przydało, wiaderko jakieś. Dioda i wiaderko wody. Gdzie jest wiaderko wody? Wyżej pewnie. Za dużo jest tych itemów. Wiaderko wody. Wiaderko wody? Może taka woda wejdzie. Dobra. Opa. Nie może być tak. Gdzie jest wiaderko wody? Dobra. To mi nie będzie już potrzebne, to również, to też. Bierzemy teraz sobie, w tym przypadku musimy mieć dirta, bo to będzie nam służyło jako podstawa tego. Wkładamy sobie dirta tutaj. Włączamy silnik, albo też również jakiś inny przedmiot. Jakbym włożył tutaj na przykład cegłę, to bez cegły mi to robiło. I to, co zapisaliśmy, nam się teraz w tym momencie tworzy. Więc już nie potrzebujemy. Opa. I teraz potrzebujemy zrobić wyżej o jedno. Dobra, byle które. O jedno wyżej, czyli w tym miejscu potrzebujemy zrobić drugiego takiego buildiera. Po to, żeby sadzonki nam stawiał. Możemy to na jednym buildierze zrobić albo na dwóch, bo w tym momencie będzie się jedno robiło i drugie na raz. Tu trzeba wzmacniać. Sadzonki, sadzonki. Nie rubber. Dobra, weźmiemy te saplingi. Sadzonki takie wkładamy tutaj pod to silnik, podłączamy. Opa.
I teraz stawiamy silnik. Aha, trzeba jeszcze napełnić. Zapomniałem o tym. Wiaderko tego i wiaderko wody gdzieś tu było. A teraz jest. Wkładamy do silnika i sadzą nam się sadzonki w tym momencie. Dobra. I nie będę w tym tego czasu marnował, tylko zrobimy, zanim te drzewa wyrosną, to zrobimy obramówkę jeszcze jedną, tylko tym razem jeszcze musi być na wysokości zrobiona, bo te drzewa jednak wysokie trochę wyrosną. Musimy stworzyć coś, co będzie nam burzyło te wszystkie rzeczy, co nam będą wypadały. Jeszcze te drzewa. I bierzemy teraz filler. Filler czy filter? Fillera. O. Kładziemy w tym miejscu fillera. Zrobiła nam się kolejna obramówka. I teraz co zostanie? Musimy do środka włożyć tam schemat w środku. Czyli będę potrzebował 9 glasa. W środku wygląda jak crafting table. Ustawiamy glasa, jeżeli chcemy, żeby nam zburzyło. I teraz jeżeli podłączę tutaj, jeżeli napełnię te silniki i podłączę prąd, to, co jest tam w środku, w tej obramówce, będzie burzone. Zaraz wam pokażę to. A jeszcze woda. Nie wiem, po co też biorę od razu to water. Ale to co? Opa, opa. I teraz patrzcie to. Stawiam. To co to jest w środku, to jest burzone. I teraz przydałoby się zrobić, że to co zostanie zburzone, to żeby zostało od razu zebrane. To w tym momencie robimy sobie tak, jak zazwyczaj robiliśmy to. Robimy, znaczy się w najróżniejszych farmach, czyli robimy sobie wodę pod spodem. To odpalimy jeszcze raz. Opa, op. Nimi stawia sadzonki. Wbrew pozorom to trochę długo się robi. Jeżeli wam zniknie ta obramówka, to musicie od nowa włożyć schematy. Bo często tak się zdarza, że jeżeli za dużo silnik będzie działał, to wtedy ta obramówka znika. Tu jeżeli to musi być tak samo zielone. Raz po raz będzie trzeba po prostu tego glasa włożyć jeszcze raz. Zrobię bo dobra, to zrobię, nie będę robił cięcia, tylko zrobimy tą wodę jeszcze pod tym.
Możecie oczywiście sobie to najróżniejszymi kablami gdzieś popodłączać, zautomatyzować też na swoje sposoby, jak chcecie. Tylko pokazuję wam, w jaki sposób stworzyć to, żeby automatycznie się sadziły po włączeniu prądu i też zbierały po włączeniu prądu itemy. Niszczyły, burzyły. O. Woda, woda, woda. To już mogę to wziąć. Nie bedrock, woda. Opa. Dobra. W tym miejscu zrobimy spad. I ciśniemy dalej. Czemu to nie chce dalej płynąć? Myślę, że tego etapu nie muszę pokazać, bo każdy go zna, ale żeby nie było. No, creeperki, inne stworzonka będą nas łapać. Jak to zwykle w tych budowach bywa. Tak to było. I jeden sapling. Szybkość tworzenia i zbierania przez te maszynki oczywiście zależą od rodzaju silników, jakich użyjemy. Tak jak w każdych maszynkach w Minecrafcie. W zależności jaki silnik, taka szybkość. Akurat w tym momencie użyjemy jak najlepszego, ale my tam mamy w naszych let's playach Steam Engine, Steam bodajże, tak? To jest. Kostek poszedł. Poszły. Nie mam się zamiaru z wami bić.
Kurde. Mogę sobie wybrać single player command. Szybciej by to wszystko poszło. Nawalajcie się pomiędzy sobą, a nie pomiędzy mną. A nie mnie atakujecie. Dobra, wszystkie itemki teraz będą spływać tutaj. Jeszcze kawałek. Naokoło lepiej sobie zrobić więcej miejsca od tych itemów, od tych drzew, bo jak wiecie, to liście też wyrastają poza jakiś tam większy obszar, także może wam się to też przydać, zbieranie itemów na większym obszarze. Itemy też dalej wylatują z drzew. No kostek, kurde. Miecz mam brać, żeby cię zabić. No. Na końcu sobie robimy, żeby wszystkie itemy spływały w jedno miejsce. Hop. Hop. Wszystkie itemy będą płynęły w jedno miejsce. Dobra. To zrobimy w ten sposób. No nie chcesz tak zrobić, będziesz tak robić. O. Tam w dół powinien być spadek, ale to już niepotrzebne będzie. Oddajemy sobie obsydianową rurę, która będzie zbierać to nam. Obsidian Transport Pipe. Dajmy w... Nie, nie chciałem bedrocka rozwalić. Znowu kostek. Obsydianowe rury, tam sobie podłączamy cobblestone'owe, czy tam stonowe, do góry ciągniemy. Wyprowadzamy na powierzchnię, czy tam do skrzynek. Zrobię to prowizorkę jakąś. Chcę tylko, żebyście wiedzieli, jak to jest zrobione. I to do skrzynki. Chest, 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 chest. Jest to gdzieś jest.
Przepraszam za małe cięcie. Ściszę sobie trochę sound, bo zauważam, że w tamtym kawałku jest za głośno. Pomożemy urosnąć tym drzewkom, żeby wam to na szybko pokazać. Drzewka już są dużawe. Uruchamiamy teraz nasz silnik, nasz filler. Widzicie, wszystko się burzy pięknie, ładnie. To jedzie takimi... Jedzie po kolei każdy poziom i jedzie takimi liniami. Także jak chcecie, to możecie na przykład użyć z 2-3 filery. Filery. 2-3 filery żeby działało szybciej, na mniejszych powierzchniach. Itemy, jak widzicie, spływają i zaraz będą do skrzyneczki wpływać. Przynajmniej powinny. A co to z tego będzie, to ja nie wiem. Aha, dobra, wiem o co chodzi. Podłączymy pod tą rurę silnik. Ale to damy już redstone'owy na przykład. Albo dobra, mniejsza. Który? Najmocniejszy silnik pod względem zbierania z itemów z jakiejś tam powierzchni. I damy sobie, załadujemy lawa, lawa, lawa. Lawa? Nie, o, zresztą. Nie wiem, czy na to też będzie działać, ale chyba nie. No właśnie. Gdzie to jest? Inventory, tu jest. Lawa. Nie ma wiaderka lawy, tu jest. No. Wszystkie itemy zostały zebrane. Drzewa do końca są ścinane. Ten silniczek wyłączamy. Listka mogą zostać, przynajmniej nasiona nam wypadną. Włączamy ten i ten. Możemy to oczywiście na jednym kablu zrobić, repeaterami lekko opóźnić, żeby ten dolny się wcześniej załączał, a górny wolniej, znaczy później po nim, po tym dolnym. Tutaj temu zabrakło. To pokażę wam. A, dobra.
Oczywiście tutaj rurami możemy nie, tu. Co ja robię? Rurami oczywiście możemy podprowadzić do tych feederów, żeby itemy, co spadną tam na ziemi, do wody, żeby wpływały z powrotem do tego. Nie będziemy potrzebować dodatkowych itemów. No. To na tym zakończę ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jak widzicie, jakieś przydatne rzeczy tu się pojawiają raz po raz. To są nowe rudy? Mhm, nowe rudy z naszych modów. Dobra, zakończę ten odcinek. Do zobaczenia, do usłyszenia. Subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.